Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Już nam się zrobił, moi drodzy, ostatni tydzień października. Ja przez ostatnie kilka dni nie byłem w lesie, musiałem się skoncentrować na pracy. No więc teraz chyba jest najwyższa pora, żeby się przejść, zobaczyć, czy jeszcze jakieś grzybki nam odrastają. Ostatnio mieliśmy trochę opadów, generalnie no, warunki są spoko, troszeczkę się ochłodziło, ale to nie są jeszcze takie temperatury, żeby grzyby miały nagle przestać nam wychodzić. Nie spodziewałbym się już takiego wysypu borowików szlachetnych, jak mieliśmy we wrześniu. Niestety październik był taki trochę bardziej spokojny. Chyba przez to, że było tak sucho, to te grzybki po prostu przestały wychodzić, troszkę przystopowały. No i efekt był taki, że i w koszyku mniej się tego znajdowało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Zapraszam. Zaczynamy, moi drodzy, kolejne grzybobranie. Dzisiaj jest piątek, 24 października. Małe Wicklow. W zasadzie to dopiero co przyjechaliśmy. Weszliśmy sobie do lasu, idziemy tutaj tak trochę brzegiem. Tam widać ścieżkę. I mam dla Was pierwsze grzybki. I to niesamowicie piękne. Zobaczcie. Tu jest taki troszkę mniejszy. Tu jest w ogóle taki całkiem malutki, tylko niestety jak tutaj przyszedłem, to chyba go delikatnie nadepnąłem. No ale jest tutaj i chyba jest w miarę twardy ten owocnik. Ale zobaczcie, co siedzi z drugiej strony kosza. To jest po prostu przepiękne. A ja jestem święcie przekonany, że tego grzyba tam jest kawał w ziemi. Zobaczcie. Tu jeszcze przy samym korzeniu rośnie. Ale cudowny. Och, a on jeszcze tam jest wygięty chyba lekko. Tak. Super. Takie tutaj mutanty wyrastają w tym moim lesie. Właśnie, że trzeba je wykopywać. Chodźmy do tego mniejszego. Też jest bardzo ładny. Troszkę bardziej tutaj sobie wyszedł ze ściółki i dlatego ma taki kapelusz trochę ciemniejszy. No pięknie. Mamy, słuchajcie, bardzo dobry początek i mam nadzieję, że będzie tego jeszcze sporo więcej dzisiaj. Zobaczymy. Mam dla Was coś jeszcze, słuchajcie. Zobaczcie tutaj, co siedzi w tej dziurze takiej. To chyba też jakiś korzeń tutaj jest. Tak to wygląda. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Sam jeszcze do końca nie wiem. Ten tutaj chyba mi się wydaje, że... Ojej, jaki oślimaczony. Zobaczcie. Całkiem wyżarty. No, chyba już nic nie będzie z tych grzybków.
Niestety. Zostawiłem Roberta tam w dolnej części lasu i postanowiłem sobie sprawdzić ten brzeg sam. Tą taką ścieżynkę, którą my tutaj sobie chodzimy i przy której w tym roku było bardzo dużo, ale to bardzo dużo owocników. No i słuchajcie, prawie do samej góry doszedłem. Aż tutaj znienacka zacząłem widzieć muchomory czerwone. One są tutaj troszkę poniżej. Trzy takie całkowicie młodziutkie, jędrne, świeże amanitki. I troszkę wyżej, powyżej tego miejsca znalazłem takiego borowiczka. Też bardzo głęboko siedział. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Jaki on jest świeżuchny. A zobaczcie, jakie te tutaj są przecudowne. Dopiero wyłażą sobie, zobaczcie. Poezja normalnie. A jaki grubas. Ja myślę, że to są z tej nocy grzyby. Na pewno nie rosną tutaj dłużej. Tak mi się wydaje, no zobaczcie. Jędrne, świeże, twarde. Borowiki szlachetne już. W zasadzie jesteśmy teraz w ostatnim tygodniu października. Ani ślimaków. Tutaj siedział jakiś, ale chyba jeszcze nie zdążył się dobrać. Nie no, bomba po prostu. Oby więcej takich. Mam dla was kolejne grzybki, słuchajcie, tylko te już nie wyglądają tak pięknie, efektownie jak te poprzednie. Są takie już starsze. Ojejku, ten też siedzi strasznie głęboko. Ułamał się, ale to nic. No, wiecie co, ja popatrzę na te grzybki, jak są zdrowe, to ja je chętnie wysuszę. Tu jest drugi taki. Zobaczcie. No, temu to już w ogóle odpada ten kapelusz. No nie wyglądają zbyt pięknie, ale są. Kolejne owocniki. A zobaczcie tutaj. Tutaj rośnie to, co ja mówię, nadzieja. Nadzieja na najbliższe dni, a może nawet tygodnie. Oby takiej nadziei jeszcze tutaj na naszej drodze było więcej w tym lesie. Oczyściłem moje grzybki, no i zobaczcie, jak to całkiem nieźle wygląda. Odpadło mi w sumie tylko trochę cienkich obierków i jeden ten taki stary trzon z jednego z tych prawdziwków. On też nawet nie był robaczywy, tylko po prostu taki dosyć nieładny. No i słuchajcie, mam kolejnego, też bardzo pięknego, zobaczcie. Bardzo fajnie to grzybobranie wygląda. Obawiam się, że będzie dużo gorzej dzisiaj, że uda się znaleźć 2-3 grzyby i tyle, i trzeba będzie wracać do domu. A tu może nawet całkiem fajny film z tego wyjdzie. Zobaczymy. Zobaczymy, co nas czeka tutaj dalej w tym lesie. Mam dla Was jeszcze jednego grzybka, zobaczcie. Też taki jeszcze młodziutki. Ogólnie już go delikatnie odsłoniłem najpierw, żeby zobaczyć w ogóle, czy to jest borowik, bo nie byłem pewny. Ale No jak zwykle jest go tam w tej ziemi bardzo dużo, no zobaczcie. Też całkiem ładny. Jeszcze taki ten kapelusz jest no niewybarwiony. Zobaczcie, troszkę bliżej ścieżki przeszliśmy i mam dla Was bardzo piękny owocnik, który sobie tutaj tak rośnie śmiesznie w bok, ale ja mam przeczucie, że jego tam jest całkiem sporo zakopanego w tej ziemi. O, zobaczcie. O, jeszcze w bok zawinięty. O kurde. O, chyba go mam. Przecudowny normalnie. Jeszcze biały hymenofor. Piękny, młodziutki owocnik, ale taki fikuśny jak dużo grzybów tutaj w tym lesie. One bardzo często sobie właśnie tak wyrastają i są takie lekko zmutowane, powyginane, ale nadal są piękne. No i znowu zobaczcie, ścieżka i grzybek. Też jest taki młodszy, troszkę go tutaj ślimak od drugiej strony potraktował, zaraz wam pokażę. O, no, trzeba go ułamać. Tak. I chyba jest robaczywy, zaraz się przyjrzymy. Chociaż i tak z reguły przy tych borowikach, jak są robaczywe, to odpada z reguły sam trzon. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Ten odcinek będzie chyba troszkę krótszy niż to, do czego was do tej pory przyzwyczajałem. No ale wiadomo, sezon się powoli kończy, prawdziwków jest trochę mniej. Ja bardzo liczę na to, że jeszcze przez kilka tygodni będziemy takie pojedyncze sztuki tutaj na moich miejscówkach wyłapywać, ale coraz bardziej nastawiam się też na poszukiwanie pieprznika trąbkowego, kolczaków. Właśnie, bo myślę, że teraz powinno zacząć nimi sypać. Jest odpowiednia pora. W każdym bądź razie tutaj macie moje wszystkie zbiory. Jest kilka bardzo ładnych borowiczków. Wszystko jest raczej zdrowe, wszystko widzieliście na filmie. No i no nie jest najgorzej. Mogło być, nie spodziewałem się, że będzie aż tyle tego. Bardziej się spodziewałem, że pochodzę godzinę czy półtorej po lesie i zrezygnowany wrócę do samochodu. Za kilka dni znowu będę próbować, no i mam nadzieję, że z równie albo jeszcze lepszym skutkiem. Na ten moment dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.
O tak, tak, jaki piękny mamy dzień, to wiem. Po bosych stopach rosa rozlewa się.